BMW i7. Nie ma wątpliwości, że najnowsza seria BMW 7 to niezwykle imponujący samochód luksusowy. Wybierając całkowicie elektryczny model i7, pakiet staje się jeszcze lepszy. Luksusowe doświadczenie, które oferuje, jest tak wyjątkowe, że został on nazwany luksusowym samochodem roku 2023. i7 naprawdę wyróżnia się na drodze w porównaniu do swojego spalinowego odpowiednika. Chociaż standardowa seria 7 jest już wyrafinowana dzięki pneumatycznemu zawieszeniu i doskonałemu wyciszeniu, i7 idzie o krok dalej dzięki swojemu elektrycznemu układowi napędowemu. Lista opcji dla i7 jest obszerna i obejmuje luksusy takie jak ulepszony system dźwiękowy Bowers & Wilkins, siedzenia w stylu salonowym z możliwością rozkładania i rolety w tylnych oknach. Jego cicha praca i płynne dostarczenie mocy to dokładnie to, czego można oczekiwać od samochodu luksusowej klasy. Kabina i7 jest pełna technologii i oferuje mnóstwo przestrzeni, tworząc poczucie luksusu. Najbardziej wyróżniającą się funkcją jest 31-calowy ekran kinowy o rozdzielczości 8000 pikseli. Opuszcza się on z dachu za przednimi siedzeniami. Aby rozwiązać problem oczekiwania na ładowanie, BMW wyposażyło i7 w dużą baterię. Wszystkie modele mogą osiągać przyspieszenie do 100 km na godzinę w mniej niż 5 sekund, ale dla tych, którzy poszukują większej mocy, dostępna jest sportowa wersja M z mocą 537 koni. Jeśli chodzi o luksusowe cechy, Range Rover oferuje wiele opcji. Można cieszyć się masującymi siedzeniami w obu rzędach, kubełkowymi siedzeniami z tyłu, stolikami wysuwanymi elektrycznie i nawet chłodziarką do napojów. Oczywiście takie ekstrawagancje mają swoją cenę. Bez względu na wersję, na którą się zdecydujesz, możesz spodziewać się ceny sześciocyfrowej. Oznacza to, że Range Rover znajduje się wyżej niż modele podstawowych konkurentów takie jak Cadillac Escalade, Jeep Grand Wagoneer i Mercedes-Benz GLS Class. Jednak to właśnie ten jawny pokaz przepychu przyciąga nabywców dbających o wizerunek Range Rovera. Mercedes S-Class to samochód, który jest tak luksusowy, że niemal przyprawia o zawrót głowy. Każdy aspekt od przedniego grilla po tylny zderzak został starannie przeprojektowany, aby nadać mu kompletny i prawdziwie luksusowy wygląd. Wersja Maybach dumnie oferuje wydłużony rozstaw osi, który jest o 18 cm dłuższy niż standardowa wersja S-Class z długim rozstawem osi. Maybach oferuje samochód w oszałamiającym dwukolorowym schemacie lakieru. Sam proces przekształcania trwa ponad tydzień, co zapewnia najwyższą jakość i dbałość o szczegóły. Wnętrze wita luksusową atmosferą wykończoną najdelikatniejszą skórą nappa, lodówką do napojów, masującymi fotelami. Samochód wyposażony w takie wyjątkowe funkcje wymaga ogromnej mocy, dlatego można również wybrać podwójnie turbodoładowany silnik V12, który generuje ponad 620 koni mechanicznych. Na koniec Maybach S-Class wyposażony jest w zaawansowane systemy wspomagania autonomicznej jazdy, które umożliwiają mu samodzielne prowadzenie i parkowanie. Bentley Flying Spur. Luksus i wydajność są synonimami samochodów marki Bentley, a Flying Spur to mała czterodrzwiowa limuzyna tej marki. Korzysta z przedłużonej wersji platformy modelu Continental GT Coupe i oferuje wybór między hybrydą plug-in V6, 4-litrowym silnikiem V8 lub 6-litrowym W12. Bez względu na wybrany silnik ta ponad dwutonowa limuzyna osiąga przyspieszenie do 100 km na godzinę w mniej niż 5 sekund. Oczywiście W12 oferuje najwyższą prędkość maksymalną. Flying Spur oferuje wyjątkowy poziom wyrafinowania, który jest naprawdę majestatyczny. Samochód jest niezwykle dobrze wyciszony, do tego stopnia, że dźwięk 6-litrowego silnika W12 z podwójnym turbodoładowaniem stanowi subtelną ścieżkę dźwiękową w tle. Jak to ma miejsce we wszystkich Bentleyach, wnętrze Flying Spur jest mistrzowsko wykonane z najdelikatniejszego drewna i skórzanych wykończeń. To zapewnia pasażerom najwyższy komfort, nawet przy dużych prędkościach. Dodatkowo program personalizacji Mulliner Bentleya pozwala spersonalizować Flying Spur według własnych preferencji, czyniąc go w pełni dostosowanym do Twoich potrzeb. Mercedes-Maybach GLS 600 to ulepszona wersja Mercedesa GLS, luksusowego, pełnowymiarowego SUV-a. Jest to pierwszy SUV z działu luksusowego i był to udany pierwszy krok. Zewnętrzna strona Maybacha GLS charakteryzuje się wyraźnym użyciem chromowanych akcentów, nadając mu potężny i zdecydowany wygląd. Opcjonalny dwukolorowy schemat lakieru podkreśla precyzję wykonania tego ultraluksusowego niemieckiego SUV-a. Wnętrze wykończone jest wysokiej jakości skórą, emanując jeszcze większym luksusem niż zewnętrzna strona. Zastosowanie oświetlenia otoczenia i włączenie ultraluksusowych siedzeń z przodu i z tyłu podnosi ogólny poziom komfortu i atmosfery w kabinie. Siedzenia te można regulować elektrycznie, co zapewnia maksymalny komfort. Dodatkowo delikatny dyfuzor zapachów stymuluje zmysły węchu. Maybach GLS wyposażony jest w wyświetlacze zasilane przez najnowszy interfejs oprogramowania MBUX Mercedesa. Połączenie to oferuje krystalicznie czysty obraz wizualny, aby dodatkowo wzmocnić wrażenia dźwiękowe. SUV wyposażony jest w światowej klasy system audio Burmester z imponującą liczbą 27 głośników. Rolls-Royce Cullinan to luksusowy SUV, który ustawia standardy dla innych SUV-ów we wszystkich aspektach, czy to pod względem komfortu, spokoju, czy ogólnej atmosfery. Przewyższa oczekiwania, jeśli chodzi o komfort, spokój i ogólną atmosferę. Zarówno wewnątrz i zewnątrz odzwierciedla nowoczesny język projektowania Rolls-Royce'a.
Ale to niezrównana wspaniałość Cullinana naprawdę wyróżnia go spośród jego rodzeństwa i konkurentów. Dbałość o szczegóły i użycie wysokiej jakości materiałów w całej konstrukcji pojazdu dodatkowo podkreślają jego luksusowy charakter. Na rynku nasycony SUV-ami Cullinan wyróżnia się jako unikalny i niezrównany. Rolls-Royce Ghost. Rolls-Royce Ghost to szczyt luksusu, wyrafinowania i stylu. To samochód, który można opisać jedynie jako elegancki. Został przeprojektowany od podstaw i posiada opływowy wygląd zewnętrzny, który jest zarówno muskularny, jak i smukły. Jednak to, co sprawia, że Ghost jest tak imponujący, to nie jego moc ani styl, ale to, jak sprawia, że czujesz się wewnątrz. Wnętrze jest luksusowe, a jednocześnie proste. Wszystko w nim zachęca do tego, aby usiąść, odprężyć się i cieszyć się jazdą. Spirit of Ecstasy, który znajduje się na masce, oraz parasolki ukryte w drzwiach to elementy, które dodają temu samochodowi wyjątkowego charakteru. Ghost oparty jest na najnowszej aluminiowej konstrukcji Rolls-Royce'a, którą marka nazywa architekturą luksusu. Konstrukcję tę można również znaleźć pod Cullinanem, flagowym Phantomem i nawet całkowicie elektrycznym Spectre. Ghost ma także najmocniejszy silnik, jaki kiedykolwiek został wyprodukowany przez Rolls-Royce. 6,6-litrowy podwójnie turbo doładowany V12 o mocy 563 koni, który pozwala na osiągnięcie prędkości 100 km na godzinę w zaledwie 4,9 sekundy. Bentley Continental GT to luksusowe coupé stworzone do dalekich podróży, które bez problemu pokona całe kontynenty, stąd też jego nazwa. Moc jest równie imponująca, z wyborem między 542 koni w wersji V8 lub 650 koni w wersji W12. Wnętrze nowego Continental GT to gratka dla każdego, kto ma szczęście zasiąść wewnątrz z inspiracją zaczerpniętą ze skrzydeł logo Bentleya. Samochód posiada 4 miejsca siedzące i mnóstwo miejsca na nogi, co sprawia, że łatwo znaleźć komfort w tym luksusowym aucie. Siedzenia są pokryte skórą i posiadają funkcję ogrzewania na zimowe dni. Oprócz luksusowego designu kabina wyposażona jest w szereg nowoczesnych technologii, w tym najnowsze systemy oraz system bezpieczeństwa. Dodatkowo szereg technologii związanych z podwoziem sprawia, że Continental GT zapewnia doskonałe wrażenia z jazdy. Rolls-Royce Spectre. Rolls-Royce Spectre to pierwszy samochód elektryczny, który posiada Spirit of Ecstasy. Dla niektórych pełni on także funkcję duchowego następcy modelu Phantom Coupe, jak również zapoczątkowuje nową erę dla brytyjskiej marki, która zobowiązała się do całkowitego przejścia na napęd elektryczny do końca tej dekady. W 1910 roku Charles Rolls powiedział, że przyszłość motoryzacji będzie elektryczna, a ponad 120 lat później jego przepowiednia spełniła się w postaci tego pięknego projektu od Rolls-Royce'a.
Kupując ten pojazd, otrzymujesz naprawdę dużo za swoje pieniądze. Nie tylko wygląda świetnie, ale także posiada niesamowite funkcje wewnątrz i na zewnątrz. Spectre wyposażony jest w dwa silniki, które generują 577 koni i 900 momentu obrotowego. Ma także tylne drzwi otwierane w przeciwnym kierunku, które odsłaniają 4 miejsca siedzące, co sprawia, że ten samochód jest idealny dla rodzin, które chcą czegoś stylowego, ale jednocześnie praktycznego. Są jednak pewne problemy wieku dziecięcego. Zawieszenie sprawia, że ten 3-tonowy samochód staje się zauważalnie niestabilny podczas jazdy z niższymi prędkościami, szczególnie w mieście, a system regeneracyjnego hamowania może być zbyt inwazyjny. Rolls-Royce Phantom to najbardziej luksusowy samochód na świecie i łatwo zrozumieć dlaczego. Chociaż emanuje on esencją klasycznego luksusu, co wyróżnia go spośród innych pojazdów w swojej klasie, samochód tak wyjątkowy jak Phantom oczywiście oferuje mnóstwo opcji, takich jak podsufitka z gwiezdnymi światłami, wnętrze całkowicie na zamówienie, elektrycznie sterowane drzwi i 130 kg materiału dźwiękoszczelnego zainstalowanego w całym pojeździe. Wszystko to sprawia, że kabina jest tak spokojna, jak tylko to możliwe. Silnik V12 o pojemności 6,75 litra generuje 570 koni mechanicznych w niezwykle subtelny sposób, wystarczająco, aby wyprzedzić każdego, ale jednocześnie na tyle komfortowo, aby nie odczuć gwałtownego szarpnięcia. Podsumowując, Phantom to najbardziej luksusowa limuzyna, jaką można sobie wyobrazić.